Ej.
Down with you, vermin! What's that moving in the trees?
We must work together to overcome these odds.
O, stary.
Our path is now clear.
Dobra. <laughs> Tak bardzo nie chcę nosić tej broni. To nie jest ta. A dobra, to jest ta. Ja już myślałem, że... A tam przynajmniej możemy kupić coś. Miecz, dajcie mi miecz. To i tak obrońca. A mogę tak wrócić do Rivendell. I dalej pójdziemy tam na wrzosowisko. Pokaż, co nas lepiej.
Those who
Dwuręka, potrzebuję silnej dwuręki. O, to już jest fajne. Ale to już takie... Co to było to? Nie, to było to. Bieremy to. I reszta mnie nie obchodzi. I no suń się, kobieto małej wiary. Dobra, w takim razie to i mamy jeszcze jakieś tam te, nie? Obrażenia od mrozu. To niech będą od mrozu. Możemy ruszać dalej. W końcu coś, co nam się przyda, aniżeli jakaś jednoręka.
A ciekawe, czy nam da tam, gdzie byliśmy. Bo pierwszy raz się tak wracam, powiem szczerze. Czy będziemy musieli od początku tam iść, ale raczej wątpię. No, tutaj. No to i tak skorzystajmy z tego. Wiem, wiem, bez sensu. Aha, mamy... Czekajcie, to ja może najpierw pobieram to, co lepsze. Dobra, teraz mogę.
The smell
Leże trolla, Boże święty.
tells me we have found a troll's lair.
Już mi się to nie podoba. I tak wataszka. To sobie zostawię sobie na wypadek jakby... Ach. Jednak nie muszę. Obrońca, ten ma 61. To trzeba coś... To zostawimy. Mogę się od razu naprawić. Ale nie pomyślałem. No trudno. Dobra. Masz coś fajnego na sal? Bo to i tak nie kupię. Obrońca, no. No nic, idziemy. Dalej. Teraz białe. Suń się. Idziemy. Nie ma czasu. Pięknie. Dobra, wyrzuć coś? Tak. Mamy prawie 40 miksturek leczniczych.
Don't stray too far in these caves. We'd best stick together in case of trouble.
No, zdychać, zdychać. Aha, to ty. No, on tam sto. Normalnie tam miał stać.
Yes.
Tu nie powinno być trolla? Tak mi się wydaje. Nie za specjalnie pamiętam ten akurat moment. Wiem, że będą fajne, ciekawe trolle. Nawet ich dość sporo. Ale widzę, że się nie śpieszą, że nas przywitać. To nawet lepiej dla nas. Tak, tu watażka chyba może się przebić tylko. Bo tak, są różne sekrety, które różni bohaterowie mogą odblokować.
Fight me if you dare!
No nie! Fuck you. Ktoś musi odciągnąć jego uwagę.
Let's see if you can take me!
Pięknie, troll martwy. Tak już i tak nie użyjemy. Chyba będzie kolejny. Tak mi się wydaje. Ale dobra, zobaczymy. A nie, jednak nie będzie. To dobrze. Lepiej dla nas. Bierzemy tę nagolenicę. To da się zniszczyć. Coś tu jest? Nie, nie da się nawet na to wejść. Więc mniejsza o to. Zapisik jest fajnie.
Podoba mi się ta właśnie gierka RPG. Właśnie chyba była
At last, I see sunlight ahead.
jedna gra, że graliśmy Frodem.
Down with you, vermin!
Ale czekajcie, teraz sobie nie wiem przypomnieć, czy to właśnie było... Nie było w bitwie o Śródziemie. Proszę nie... Ja muszę zobaczyć. Może to jest to? Może nie. Wiem, że w jakąś grę grałem, że Frodem byliśmy, Gandalfem, tak dalej. Też właśnie z Władcy Pierścieni muszę... Były, czekajcie, może wy mi odpowiecie. To była gierka właśnie ten Władca Pierścieni, to na pewno. Były takie misje, które wykonywaliśmy właśnie różnymi tymi postaciami.
Can't summon the power.
Różnymi postaciami właśnie z tego filmu, książki. Ja, Uruk-hai. Kuźwa mać. Dobrze.
More time.
Pięknie dostał w łeb. Nie mogę zacząć tak mało obrażeń zadawać. Że oni są odporni. Nie no, czarodziej. Czarnoksiężnik, no.
There is a spellcaster among them!
No i tam na przykład byliśmy taka Frodo i ta misja z...
Watch yourself. Big one looks dangerous.
Gdzie był ten... Kurde, zapomniałem.
Can't summon the power.
Taka dosyć fajna była. Momentami nawet trudna. Dobra, ja sobie tu trochę postoję. Myślę, żeby zregenerować się, nie musieć wykorzystać miksturki. <laughs> Bo zostawimy sobie na później. Będzie jedna taka dosyć ciężka misja. Nawet nie jedna, powiem szczerze.
O, jest level. Okej, to sobie wydajemy trochę tych punktów. Potwierdź. Tak. Jeszcze teraz nie wiem, czy zadawanie większych obrażeń. Co tu mamy? Ciężkiego strzału. Dobra, jedziemy najpierw to. Będziemy dawali tak na zmianę. Tak. Buciki. No to misja też jest trochę dłuższa, tak mi się wydaje przynajmniej. Bo będzie tu takie właśnie fajne fajnych parę starć z trollami. Będzie chyba nawet 3 na 3. Co no już jest całkiem ciekawe, bo każdy ma niby jednego trolla dla siebie, ale to są kretyni, oni atakują wszystkich, dwóch, znaczy nie, jednego. Co jest dla mnie idiotyzmem zamiast... No ale to są boty, no to nie oczekujmy od nich za wiele. Mówię, jakby to się grało z przyjaciółmi, czy tam znajomymi, czy z nieznajomymi, no to raczej lepsze by była organizacja. No tak to widzicie. Śnieg. Plus jeszcze mój miecz z mrozem. To jest po prostu piękne. Ale mniejsza.